Witam wszystkich. Witam wszystkich. Pokazuję wam <laughs> pokazuję wam moje standardowe warunki pracy codziennej. Zobaczcie. Przekopuję. O, tutaj dla kurek zaraz zaniosę trochę robaczków. Nie wybieram wszystkich, bo to musi coś zostać tutaj, ale kurki też muszą coś jeść dla młodych pisklaczków. Chciałem wam pokazać moje standardowe warunki pracy. Piękniuto. Z każdej strony ptaszki śpiewają. Ciężka praca wzbogaca. Zobaczcie, ile, ile nawozu. Tego może nie widać, ale ile nawozu. Fajnie jak się przekopuje, to aż miłe. Aż oczy cieszy. Na parę lat, na pięć lat będzie nawiezione. Tak co pięć lat mniej więcej przewidujemy nawiezienie tej działeczki. Sporo. A tam truskawka, o nie przekopuję, bo tam są truskawki. To tylko z wierzchu rzuciliśmy. Później będzie trzeba, jak one trochę wystartują, to będzie trzeba dać trochę siana, żeby, żeby te truskawki ewentualne na, na gnoju nie leżały, tylko po prostu na, na sianie. Trzeba będzie dać grubo siana. Ale nie chcemy tam przekopywać, żeby gdzieś nie uszkodzić młodych flanc truskawkowych. Także zobaczcie, wszystko tam jakieś, wszystko jakieś po dyniach, po cukiniach, wszystkie resztki. Tego może tak nie widać, ale naprawdę nawet jajka niegotowane jak mieliśmy, skorupki, nie jajka. Jakieś obierki czy coś, tam jest jeszcze więcej, ale nie będę szedł. Także to wszystko się zakopie, nawet jak gdzieś coś się samo wysieje, tak jak tutaj ten koperek wiejski, koperek, to yy, powiem wam, że to też zbieramy w trakcie pielenia. Fajne, młode takie dziesięć dwadzieścia centymetrów takie koperki to zamrażamy i to jest coś pięknego, taki młody koperek włoski, także fajniutko. O, na grubo, na grubo. Pięknie. Kopię dalej. Ja sobie pracuję. Wy sobie pracujcie. Wszyscy pracujmy. <laughs> Śmieję się. Śmieję się, no bo fajna, fajny dzień. Fajne towarzystwo. Pozdrawiam, do następnego razu. To jeszcze żurawie fajnie.